Dzień dobry, Maciej Stokłosa z Domu Inwestycyjnego B R E Banku. Dzisiaj odpowiem o tym, dlaczego kursy spółek budowlanych zachowują od początku roku się słabo i co może się stać w ciągu najbliższych miesięcy. Od początku roku indeks WIG-Budownictwo spadł o ponad dziesięć procent, a głównym motorem tego słabego zachowania się indeksu a są oczekiwania odnośnie słabych wyników spółek budowlanych. Chodzi o to, że obecnie realizowane wyniki finansowe będą bazowały na kontraktach budowlanych, które pozyskane zostały w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym roku, czyli w okresie wzmożonej konkurencji. A rynek bardzo się zmienił w ciągu ostatnich lat. A jeszcze w dwa tysiące ósmym roku mieliśmy do czynienia z bardzo wieloma niszami w sektorze budowlanym, wysokimi marżami w wybranych segmentach tego rynku. Obecnie w zasadzie konkurencja pojawiła się wszędzie. W przetargach startuje od dziesięciu do piętnastu firm, a i to jednak wywiera bardzo mocną presję konkurencyjną. Trudno oczekiwać, żeby wyniki finansowe spółek w sektorze w dwa tysiące jedenastym roku mogły zaskakiwać pozytywnie, natomiast w obliczu spadających kursów na pewno warto się zastanowić, a czy może już warto zainwestować w walory wybranych spółek. Tutaj uważamy, że walory wybranych firm są, są już w tej chwili atrakcyjne, że zdyskontowały ewentualne ryzyka związane z wynikami finansowymi, a nie dyskontują tak naprawdę szans, jakie wiążą się między innymi z rozwojem w sektorze energetycznym. Preferujemy walory Mostostalu Warszawa, a spółka obecnie naszym zdaniem jest notowana po bardzo atrakcyjnych wskaźnikach wyceny. Mówimy tu o wskaźnikach E V EBITDA rzędu poniżej sześciu. Mówimy tutaj o wskaźniku E V Sales, tak naprawdę pokazującym, jak wyceniane są moce wykonawcze spółki rzędu zero przecinek dwadzieścia pięć. A spółka w zasadzie startuje we wszystkich dużych przetargach, w tym przetargach energetycznych. Stara się także o zlecenia z dziedziny hydrotechniki czy, czy spalarni śmieci. No i, i tak naprawdę jedyne, co się złego dzieje obecnie w Mostostalu Warszawa, to to, że wyniki finansowe w krótkim terminie prawdopodobnie nie będą rewelacyjne. Naszym zdaniem jest to związane z konserwatywną polityką księgową, jaką spółka prowadzi, a i spodziewamy się, że już w dwa tysiące dwunastym roku nastąpi widoczna poprawa wyników. Na drugim biegunie widzimy spółki prowadzące po pierwsze bardziej agresywną politykę księgową, po drugie spółki, które były zdecydowanie mniej konserwatywne w pozyskiwaniu nowych zleceń. No i tutaj, tutaj nie podobają nam się takie podmioty jak P B G i Budimex. W przypadku P B G uważamy, że obecna wycena na poziomie trzech miliardów stawia bardzo wysoko poprzeczkę dla spółki i, i trudno będzie tą, tą poprzeczkę utrzymać na bieżącym poziomie.
E, Związane też jest to z tym, że spółka generuje zdecydowanie ponadprzeciętne marże. E, Obecnie na rynku nie ma już kontraktów gwarantujących marżę brutto na poziomie koło, koło dwudziestu do dwudziestu trzech procent. No i w związku z tym jakaś presja na, na erozję wyników w segmencie budownictwa spółki będzie, będzie następować. Jeśli chodzi o Budimex, tutaj tak naprawdę nasza, nasze prognozy wyników finansowych mocno nie odchylają się od, od prognoz konsensusu. Natomiast jesteśmy zdecydowanie bardziej konserwatywni, jeśli chodzi o prognozy dotyczące gotówki, która w spółce pozostaje. W czwartym kwartale sądzimy, że, że stany gotówkowe w Budimexie wzrosną, natomiast nie wierzymy w ich utrzymanie w roku dwa tysiące jedenastym. No i widzimy tak naprawdę dwa, dwa główne, główne elementy, dlaczego tak ma być. Po pierwsze, po pierwsze jest kwestia tego, że Generalna Dyrekcja prawdopodobnie już w dwa tysiące jedenastym roku nie będzie tak skora wypłacać dużych zaliczek. Związane jest to głównie z tym, że wydatki Generalnej Dyrekcji będą znacznie wyższe i, i znacznie trudniej będzie mówić o sytuacji, w której budżet dyrekcji może być niewykorzystany, bo wtedy pojawiają się w spółkach zaliczki. Druga kwestia jest taka, że w Budimexie jest około czterystu pięćdziesięciu milionów rezerw na kontrakty. Są to rezerwy bezgotówkowe. Co to znaczy? Znaczy to tak naprawdę, że jeśli te rezerwy będą wykorzystywane, no to cash flow będzie, będzie ujemny. Jeśli rezerwy będą rozwiązywane, nie będzie to wpływało na cash flow, natomiast też nie będzie to przynosiło dodatkowej gotówki. Ponadto jest kwestia prowadzonych projektów deweloperskich, które, które również wymagają finansowania. Więc tutaj pozostajemy sceptyczni, jeśli chodzi o, o ten rachunek cash flow. A, i generalnie, generalnie jednak sądzimy, że, że yy, mniej atrakcyjne jest P B G. Budimex trochę bardziej nam się podoba, natomiast również jest to rekomendacja redukuj. W przypadku Polimexu e, podtrzymujemy rekomendację akumuluj. No na pewno kurs, kurs trochę ostatnio wzrósł i, i trudno mówić o tak dużej okazji inwestycyjnej, jak była, kiedy Polimex kosztował trzy trzydzieści trzy złote na akcję. A spółka jest atrakcyjna pod kątem inwestycji energetyki. Tutaj posiada bardzo duże kompetencje i moce. Natomiast ryzykiem pozostają duże kontrakty drogowe, no, które naszym zdaniem w całym sektorze są w zasadzie obecnie największym czynnikiem ryzyka. Mówimy o wielomiliardowych zleceniach, w przypadku których niewielkie odchylenie na kosztach budowy powoduje bardzo duże odchylenie na, na rentowności kontraktu. I jeśli mielibyśmy obstawiać e, zaskoczenia negatywne w sektorze, no to obstawilibyśmy głównie sektor drogowy i duże kontrakty autostradowe i kontrakty na drogi szybkiego ruchu. Dziękuję bardzo za uwagę.